Ministerstwo Energii konsultuje właśnie program dla górnictwa węgla kamiennego. Wykuwa się także program dla górnictwa węgla brunatnego. I co ciekawe, no po raz pierwszy oficjalnie ten rząd powiedział, że udział węgla w zapotrzebowaniu, w pokryciu zapotrzebowania odbiorców, czyli w tym polskim miksie energetycznym, spadnie z obecnych osiemdziesięciu procent do około sześćdziesięciu procent w dwa tysiące trzydziestym roku, przy czym wiceminister energii Grzegorz Tobiszowski zaznaczył, że to będzie przynajmniej sześćdziesiąt procent. To jest miks energetyczny bardzo podobny do tego, który zaprezentował poprzedni rząd, czyli także spadek udziału węgla z osiemdziesięciu procent w no, dwa tysiące piętnastym, czternastym roku do około sześćdziesięciu procent w dwa tysiące trzydziestym i dalszy spadek do czterdziestu kilku procent w dwa tysiące pięćdziesiątym roku. Przy czym w wartościach bezwzględnych to oznacza w zasadzie utrzymanie produkcji z węgla kamiennego na bardzo podobnym poziomie jak dzisiaj, natomiast spadek systematyczny produkcji z węgla brunatnego i rzeczywiście prawdopodobnie nas to czeka. Minister Tobiszowski mówił o tym, że mamy przynajmniej dwie odkrywki, które chcielibyśmy uruchomić. To jest odkrywka niedaleko elektrowni Bełchatów, odkrywka Złoczew. Natomiast ona jest na tyle daleko, że może się okazać, że koszty transportu węgla nie będą w stanie pokryć no, kosztów produkcji na tyle, żeby ta elektrownia wciąż była konkurencyjna na rynku. Druga odkrywka niedaleko zespołu elektrowni Pątnów Adamów Konin ma ogromne problemy i z oporem społecznym, i z uzyskaniem zgód środowiskowych. Także już po zmianie rządu nie jest wcale łatwo te zgody uzyskać. Ministerstwo Środowiska no, sprzeciwia się temu, żeby, żeby projekt został realizowany bez kompensacji środowiskowej, a ta kompensacja z kolei może być znowu zbyt kosztowna dla inwestora.